Stan naszej ekonomii obecnie jest wyznaczony przez różne obrazy człowieka. W centrum jest ekonomia neoklasyczna, gdyż to ona wyznacza często punkt startu w myśleniu o ekonomii. To z nią jako pierwszą styka się student studiujący ekonomię. Nic dziwnego, że to ona wyznacza podstawę naszego dyskursu na temat ekonomii i to ona słusznie czy niesłusznie tworzy punkt odniesienia dla ekonomii głównego nurtu. Można sobie wyobrazić, że dookoła niej, niczym planety wokół orbity, krążą inne nurty heterodoksyjne, tak jak ekonomia feministyczna, humanistyczna, ekologiczna czy ewolucyjna, a także w pewnym stopniu behawioralna. Takie umiejscowienie ekonomii neoklasycznej nie oznacza bynajmniej, że najlepiej tłumaczy zjawiska ekonomiczne, ani że faktycznie zawsze stanowi punkt odniesienia, ale raczej, że jest ona mimo wszystko ekonomią najlepiej wszystkim znaną. To, jak daleko dana ekonomia odbiega w swoich założeniach od neoklasyki, jest również pewną miarą jej heterodoksyjności. Na rysunku zwizualizowane dystansem od centrum. Przestrzeń między ekonomią neoklasyczną, heterodoksyjną wypełnia ekonomia głównego nurtu. To tu znajdziemy różne szkoły, nurty, w ramach których większość ekonomistów myśli dziś o ekonomii. O dziwo, nie jest to tylko ekonomia neoklasyczna, ale też keynesowska, ale już postkeynesowska niekoniecznie. Pewnie Twoją uwagę zwróciło to, że pola okręgów wchodzą na tą przestrzeń międzyplanetarną. Dlaczego? To nie błąd w rysunku, ale próba zarysowania faktu, że heterodoksja zostawia swój ślad na ekonomii głównego nurtu niczym liście na wodzie. I wiele jej idei jest właściwie przejmowanych lub wchłanianych przez ekonomię neoklasyczną i powstaje wiele nurtów na obrzeżach tej ostatniej, będących wynikiem pożenienia ekonomii neoklasycznej z jej heterodoksyjną siostrą. W efekcie w ramach głównego nurtu znajdziemy ekonomię środowiskową, wynik inspiracji ekonomią ekologiczną, nową instytucjonalną ekonomię, wynik adaptacji starego instytucjonalizmu do logiki neoklasycznej. Znajdziemy tam też wiele nurtów inspirujących się przykładowo ekonomią ewolucyjną.
Możemy zapytać, czy rozmiar tej przestrzeni międzyplanetarnej z czasem się zwiększa do rozmiaru Wisły? Wydaje się, że tak. Coraz więcej problemów współczesnego świata, nierówności, biedy, zagrożenia klimatycznego, finansjeryzacja, jak też rosnące powiązania wielopoziomowe między gospodarkami na różnych płaszczyznach, znajdujące swój wydźwięk na przykład w ekonomii złożoności, które trudno wyjaśnić i przewidzieć narzędziami ekonomii neoklasycznej. Sprawia to, że ekonomiści coraz częściej szukają inspiracji w kierunkach spoza głównego nurtu. To, co zakładamy na temat człowieka w tych różnych nurtach ekonomii i dystans, jaki dzieli te założenia od tych spotykanych w koncepcji homo economicus, wyznacza także podział między tymi szkołami. Na ile zakładamy, że człowiek posiada indywidualne, niezmienne preferencje i dąży do maksymalizacji użyteczności, a na ile dostrzegamy fakt, że wyznacznikiem wyborów człowieka jest często społeczeństwo, kultura, interakcja z innymi i mechanizmy opisywane w psychologii społecznej. Możemy bowiem praktycznie próbować wchłonąć każdy z nurtów ekonomii i wyjaśnić różne perspektywy przyjmowane przez te teorie maksymalizacją użyteczności. Dla przykładu możemy próbować wyjaśniać wybory zrównoważone czy altruistyczne człowieka większą użytecznością takowych. Czyniąc to, zakładamy, że człowiek pozostaje egoistą, a jeżeli zachowuje się altruistycznie, to działa tak jedynie z pobudek egoistycznych, bo jego użyteczność wówczas wzrasta. Innymi słowy, sprowadzamy wszystko do krzywych preferencji. Taki sposób wchłaniania możemy określić eklektyzmem, który w architekturze polega na tym, że łączy różne style budowli. Ale co tworzy ten fundament? Zwykle to dominujący paradygmat. Wielu ekonomistów ma jednak wątpliwości, czy można za ten kluczowy fundament uznać ekonomię neoklasyczną. Dlatego stawiają sobie pytanie założenia, której teorii ekonomicznej są właściwie tym łączącym paradygmatem w sensie Kuhna. Wielu widzi ją w ekonomii złożoności, inni w humanistycznej, jeszcze inni w ekologicznej. Wielu się pyta, czy może nie należy mówić o jednym paradygmacie, ale o wielu różnych i zostawić ostatnie słowo metodologicznemu pluralizmowi, a więc założeniu, że tak jak istnieje wiele koncepcji człowieka, tak i będziemy mieli do czynienia z wieloma sposobami rozumienia ekonomii oraz rozwoju.